Witajcie, kochani. Ewangelia według świętego Jana jest to, jak dla mnie, wyjątkowa Ewangelia. Tam jest naprawdę wiele wspaniałych wersetów. Najbardziej podoba mi się właśnie z, z wszystkich Ewangelii właśnie Ewangelia Jana. I często natrafiam właśnie na wersety też z Ewangelii Jana gdzieś w internecie. Otwieram tą Ewangelię, zaczynam czytać i, i naprawdę niesamowite jest to, co tam jest napisane. I zwróciłem też uwagę właśnie teraz na taki werset, który wszyscy dobrze znamy. Natomiast jest tak czasem, czasem tak mam, być może też tak macie, że jakiś werset czyta się ileś tam razy, zna się go na pamięć, natomiast podczas któregoś czytania Pan Bóg wskazuje na jeszcze coś, co jest zawarte w tym wersecie. I to jest właśnie fajne. Ja teraz czytałem przed chwilą Ewangelię Jana, trzeci rozdział, osiemnasty werset. Otwórzmy sobie Jana trzy, osiemnaście. Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Tu nieco wcześniej czytamy. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Kochani, te wersety e, mówią nam o tym, są wyjątkowe pod tym kątem, że mówią nam, wskazują nam na pozycję Pana Jezusa, Zbawiciela naszego.
Te wersety mówią nam, że jest to Syn Boży jednorodzony. I kiedy przeczytałem ten werset dzisiaj, to przyszła mi do głowy myśl i aż te ciarki zarazem przeszły mi po plecach na myśl, w jaki sposób Świadkowie Jehowy w swojej książce nazywanej przez nich Pismem Świętym w przekładzie Nowego Świata, jak oni to tam przerobili, przemienili, aby obedrzeć Zbawiciela z chwały, co też właśnie w tej organizacji jest takim, takim jednym z atutów, bym powiedział, obdzieranie Chrystusa, Zbawiciela, czyli Zbawiciela, Mesjasza, Pana Jezusa, Syna Bożego, z Jego imienia i z Jego chwały. No i postanowiłem otworzyć sobie i ten ich przekład i o dziwo, słuchajcie, no własnym oczom nie wierzyłem, aż muszę wam to pokazać. Tylko włączę kamerę tutaj i zobaczcie. Kto w Niego wierzy, nie będzie osądzony. Kto nie wierzy, już został osądzony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. I to jest, moi drodzy, w ich przekładzie z dwa tysiące osiemnastego roku, przekład Nowego Świata, Świadków Jehowy. Myślę, że doszło tam do jakiegoś zaniedbania ze strony tłumaczy, bo ciężko mi w to uwierzyć, że został dopuszczony werset, który myślowo zgadza się z tym, co mówi prawdziwe Słowo Boże. Tutaj mam przygotowane interlinię. Zobaczcie sobie, co mówi interlinia. Ten, który wierzy w Niego, nie jest sądzony, czy też podlega osądowi. Ten zaś nie, który wierzy, czyli ten zaś, który nie wierzy, już jest osądzony, gdyż nie wierzy w imię jednorodzonego Syna Boga. Tutaj mamy jednorodzonego, czy też jedynaka. Rozchodzi się o to, że to jest jedyny w swoim rodzaju, że nie ma drugiego takiego, czyli nie ma drugiego brata, który został w ten sposób przez Pana Boga zrodzony. Nie ma drugiej takiej istoty. Nawet jeżeli my po odnowie Ducha Świętego w nas przez Boga Ojca, tak jak mówi Słowo Boże, możemy nazywać siebie dziećmi Bożymi, czyli jest ta, jesteśmy według Ducha synami Boga, to nie jesteśmy tacy jak jedynak, jak Jego jedn, jednorodzony Syn, czyli Pan Jezus. Aniołowie, którzy są na przykład nazywani synami Boga, też nie są według rodzaju tacy jak jedynak, zrodzony przez samego Boga Ojca, ponieważ Bóg Ojciec zrodził tylko Pana Jezusa. Reszta jest stworzona, moi drodzy. I właśnie dziwi, zdziwiło mnie to bardzo, że w tej książce Świadków Jehowy jest to oddane, mm, można by rzec, że prawdziwie. Więc, drodzy Świadkowie Jehowy, jeżeli mnie oglądacie, a wiem, że czasem zdarza się, co, co też sądzę po komentarzach, oczywiście te komentarze są charakterystyczne i niezbyt przyjemne, więc ja ich często nie dopuszczam do publikacji, ale to tylko i wyłącznie ze względu na, na ich złośliwą treść. Natomiast gdybyście w komentarze chcieli zamieszczać jakieś merytoryczne, to, to jak najbardziej zamieściłbym. I, i właśnie chcę tutaj zwrócić Waszą uwagę na, na ten werset, abyście otwarli swoje przekłady i przeczytali to i postarali się zrozumieć, co ten werset mówi, co, o czym ten werset, werset świadczy. To nie jest ciężki werset. Ja przed chwilą wyjaśniłem, jakie jest moje poznanie, jaki, jaki jest sens, logiczny sens tego prostego wersetu. I, i, i proszę Was, abyście zastanowili się nad swoimi wierzeniami, prawda?
<clears throat> Nie będę skakał tu po wersetach i udowadniał, że według swojego rodzaju Pan Jezus Zbawiciel jest Synem Boga, czyli jest Bogiem według swojego rodzaju, gdyż został zrodzony, co jest logiczne. To logika nam mówi. Nie będę szukał tutaj tych innych wersetów, bo tu nie o to chodzi, żeby znowuż po raz kolejny udowadniać coś ludziom, którzy nie wierzą w boskość Zbawiciela. Natomiast no, chcę zwrócić uwagę, że tak w waszym przekładzie, drodzy świadkowie Jehowy, jest. Z czym się no, musicie niestety zgodzić, prawda? Jest to, wiem, że jest to dla was bardzo niewygodny werset. I, no i dlatego jestem bardzo zdziwiony, że został dopuszczony w takiej wersji, ponieważ wiem z autopsji, że, jak to się mówi pospolicie, i, i z doświadczenia, że wersety tego typu, kiedy zostają rozszyfrowane przez właśnie myślicieli, w cudzysłowie, tam z ciała kierowniczego, to one są przekształcane, aby właśnie przerzucić tą zwrotnicę na inne tory i ominąć chwałę Pana Jezusa. Dlatego jestem pełen podziwu, <laughs> że takie słowa jednak się ostały. Jestem w stanie za pomocą waszego przekładu, drodzy świadkowie Jehowy, udowodnić, udowodnić wam fałszywość przekonań, które są wam narzucone przez ludzi mieniących się być pośrednikami między Bogiem a ludźmi, między ciałem, właśnie tym ciałem kierowniczym, bo o nich mówię. Jest to bluźnierstwo, to też musicie wiedzieć, ponieważ Słowo Boże mówi nam, że jest tylko jeden pośrednik, tylko jeden między Bogiem Ojcem a ludźmi. Jest nim właśnie Jego Syn, Pan Jezus Chrystus, który zrobił tak wielk, wielką rzecz dla ludzi, że Bóg Ojciec dał mu w dziedzictwo wszystko. I sąd, i ziemię, i wszystko, co zostało stworzone. Więc, moi drodzy, zastanówcie się, komu należy się chwała, kto ma chwałę, Kto, użyłbym nawet takiego słowa, zasłużył sobie swoim czynem, czynem, zwyczajnie czynem na chwałę. Kto, czy jest ktoś taki? Bo ja znam tylko jedną osobę i jest nim właśnie Syn Boga, Pan Jezus Chrystus. Doceni się to, docenia się to, co zrobił dla nas wtedy, kiedy zrozumie się, co zrobił. Bo muszę się też przyznać, że kiedyś nie rozumiałem tego, co Pan Jezus dla nas zrobił. Tutaj też fajny werset. Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czyli, aby każdy, kto w Niego wierzy, czyli trzeba wierzyć w kogo? W Pana Jezusa, aby nie zginąć i mieć życie wieczne. Tutaj ten werset, który jest zaznaczony, proszę przeczytać kilka razy i zrozumieć, że aby mieć życie, życie wieczne, należy uwierzyć w Syna Człowieczego, hmm, czyli jest tutaj mowa o Panu Jezusie, o Synu Boga, jednorodzonym, który został zrodzony przez Boga, a nie stworzony, i właśnie Jemu należy się chwała. Skoro życie wieczne mamy zawdzięczać właśnie Jemu, o czym mówi ten werset, to czy nie należy się właśnie Jemu chwała? No bo to, co wierzycie, drodzy świadkowie Jehowy, kłóci się z tym, najzwyczajniej logicznie kłóci się z tym, co mówi Słowo Boże. Ja, będąc kiedyś lata wstecz świadkiem Jehowy, nie potrafiłem właśnie tego zrozumieć, dlaczego niektóre z przekonań tam, z takich jakichś, no nie wiem, z tych, z tych wierzeń są w sprzeczności z tym, co mówi Słowo Boże. Nie potrafiłem tego zrozumieć. Teraz już rozumiem. I niestety, no, całkiem co innego mówi Słowo Boże. Ewangelia jest całkiem inna niż przedstawia ją właśnie wierzenia, czy też religia, czy organizacja Świadków Jehowy.
Ja odnoszę, odniosłem już kiedyś i odnoszę takie wrażenie, że jest to właśnie organizacja, która ma na celu taki, no ja w tym widzę taki cel, żeby, żeby gdzieś na tą bocznicę kierować ludzi, aby nie dostrzegali właśnie ofiary Syna Bożego i aby nie dostrzegali tego, kim jest naprawdę Pan Jezus, kim jest Syn Boży. I, i, i ta prawda jest przekręcana, to jest okropne. Moi drodzy, ja myślę, że mówię tutaj w łagodnym tonie i aby, chcę, żebyście wiedzieli, że ten film nie ma na celu obrażanie żadnego wyznania. Ja tu tylko nawiązałem do tego, jaka jest różnica między tym, w co wierzą Świadkowie Jehowy, a tym, co mówi Słowo Boże. No i wykazałem też, że w ich przekładzie jest zawarty prawidłowo werset, który prawidłowo, myślowo, można tak powiedzieć, oddaje prawdę temu, co jest w Słowie Bożym. Więc warto ten fragment przeczytać sobie, tak myślę. I przeczytać to, no jak przeczytać, ale poprosić Pana Boga o to, aby zadziałał w naszych sercach i wskazał nam głębię tego wersetu, prawda? Myślę, że tak należy właśnie zrobić. Należy poprosić Boga Ojca, aby wskazał nam prawdziwe znaczenie tego wersetu. Tak, moi drodzy, poza tym polecam całą Ewangelię świętego Jana odnośnie świętego Jana czy innych świętych, to chcę tutaj, jeżeli już mówimy o świadkach Jehowy, chcę tutaj też tak napomknąć, ponieważ spotkałem się tym w przeszłości, będąc świadkiem Jehowy, to znaczy się um, utożsamiając się ze świadkiem Jehowy, bo um, To jest dość skomplikowane w tej organizacji. Są osoby, które myślą, że są świadkami Jehowy, a tak naprawdę one utożsamiają się tylko z tą organizacją, a świadkami Jehowy nie są jako prawnie, tam w, w zgodzie z wszystkimi tymi papierowymi papierologiami, że tak to brzydko ujmę. Także tutaj też świadkowie Jehowy, czy, czy ludzie, którzy utożsamiacie się z nimi, e, prosiłbym otworzyć oczy i dopytać, jak to z wami jest, kim jesteście, bo tam jest też taka, takie machlojki jakieś. Mm, Polecam się na własną rękę dowiedzieć, ale o czym chciałem mówić, o tych świętych, bo spotyka się to, spotkałem się sam z tym, że ktoś kiedyś, pewien starszy zboru, nieważne kto, z imienia i nazwiska, ale powiedział mi, jaki tam z, z niego święty, czy tam na przykład z tego, to jaki tam z niego święty. Moi drodzy, moi drodzy świadkowie Jehowy, bo też widzę, że wie się o tym i słyszy się, że nie, nie używają świadkowie Jehowy, czy osoby utożsamiające się ze świadkami Jehowy nie używają takich właśnie, takiej mowy biblijnej, na przykład święty Jan, czy tam święty Mateusz, czy święty Piotr, prawda? Czyli, kochani, musicie wiedzieć, że to jest niebiblijna mowa, że święci byli wtedy i nawet mm, mówili do siebie, że są święci. I to jest w Słowie Bożym. Może sobie znajdziemy jakichś świętych. Wpiszemy święci, szukaj. I już od pierwszych stron tam widać było, ale mnie interesuje. Tutaj listy mnie interesują. Na przykład tutaj. Dlatego, bracia święci, uczestnicy niebieskiego powołania, zwróćcie uwagę na apostoła i najwyższego kapłana naszego wyznania Chrystusa Jezusa. Dlatego, bracia święci, prawda? Czyli jednak byli święci.
Jeszcze chcę coś znaleźć. Tutaj wam się wyświetliło. Możecie sobie przeszukać. Albo tutaj Kolosan. To tak więc jako wybrani Boga, święci i umiłowani, przyodziejcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. Tak więc jako wybrani Boga, święci i umiłowani, czyli święci. Jeszcze coś poszukamy. O, to jest najlepsze. Filipian chyba to jest. Pozdrawiają was wszyscy święci, szczególnie zaś ci z domu cesarskiego. Hmm, czyli w domu cesarskim byli święci. Niesamowite rzeczy się dowiaduje tutaj. Pozdrawiają was wszyscy święci, czyli co? Czyli byli święci, czy nie byli święci według tutaj Słowa Bożego? I tak dalej, kochani, i tak dalej. Dlatego, drodzy świadkowie Jehowy, e, wiedzcie o tym, że wiele pospolitych rzeczy, pospolitych wśród e, świadków Jehowy jest niebiblijnych. E, Wierzenia świadków, organizacji, przepraszam, Świadków Jehowy, te wierzenia są w sprzeczności z tym, co mówi Słowo Boże, i to takiej powierzchownej nawet, prostej sprzeczności, jaką wam teraz wykazałem i pokazałem odnośnie na przykład Syna Bożego lub też bardziej prosty przykład teraz na podstawie tych właśnie świętych. Pismo Święte, a w szczególności listy, które były pisane, mówią nam o tym, że ci ludzie pisali, odnosili się do siebie jako święci. Więc nie chce mi się teraz nawet, przyznaję się, szukać, jak to jest w przekładzie Nowego Świata Świadków Jehowy, ale przypuszczam, że też tam jest tak napisane. Możecie sprawdzić to u siebie, czy tak jest napisane. Przypuszczam, że tak jest napisane, a jeżeli jest tak napisane, to no, myślę, że będziecie musieli zwrócić uwagę Towarzystwu Strażnica, czy też ciału kierowniczemu, że, że nauczają w sprzeczności z tym, co mówi Słowo Boże, o ile nadal są takie praktyki i takie nauki. I, takie, i tak się przyjęło, że nie było żadnych świętych. No i tak, moi drodzy, od słowa do słowa parę rzeczy sobie poczytaliśmy, fajnych rzeczy. No i to chyba tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was, błogosławię i z Panem Bogiem.